Proszę Państwa, opuszczamy, wszystko opuszczamy asfalt. Za chwilę tędy przejadą. Jedzie policyjny samochód, jadą dwa policyjne motory, są sygnały dźwiękowe, są sygnały. Świetnie, proszę Państwa, i jedzie już ta czołówka. I wszyscy w Osiecznicy dopingują. Bijemy brawo dla maratończyków, pozdrawiamy ich. Jedzie pociąg z daleka. Proszę zobaczcie, jak oni pracują. Będą się wymieniać. Jest mocna grupa, nie wiem, czy dobrze policzyłem, siedmioosobowa, gdzie reszta? Reszta ma mniej więcej 200 metrów straty. Jadą, gonią, na pewno nie odpuszczą. Bijemy brawo, pozdrawiamy maratończyków! I kolejna grupa, tutaj jest mniej więcej 100 metrów różnicy. Mocno pracują, kolorowe stroje. Pozdrawiamy ich serdecznie. 3, 6, 8 osób w tej drugiej grupie. I następna, chyba ta największa grupa, ten największy peleton. Duża, największa stawka. Pozdrawiamy wszystkich serdecznie. Osiecznica pozdrawia maratończyków. Jadą, ale się rozciągnęli. Przejechali dopiero 2 kilometry, a jak już są rozciągnięci. Już cała stawka wydłużyła się mniej więcej na kilometr. Jadą, cisną mocno, a Państwo oklaskują uczestników siódmego Skate Maratonu. Witamy Was bardzo serdecznie, pozdrawiamy, trzymamy za Was kciuki. Jedziemy, proszę Państwa, jedziemy! Osiecznica dopinguje maratończyków. Osiecznica z Wami jest na tej trasie. Będziemy myślami Was wspierać. Pozdrówcie sarny, dziki, wilki, wiewiórki, jak ją się spotkacie tam na trasie. I kolejna grupa. Ja już nawet nie liczę. Jeszcze jedna grupa, kolorowe stroje, wszyscy w kaskach. Jeszcze nie są zmęczeni. Jeszcze się uśmiechają. Jeszcze pewnie będą pozdrawiali publiczność w Osiecznicy. Publiczność też was pozdrawia. Zobaczymy, jak to będzie, kiedy będzie się wracać. Mniej więcej kilometr stąd zaczyna się taki fajny zjazd. Zatem w tę stronę, tuż po starcie maratończycy będą mieli kilka kilometrów fajnej ulgi, będą jechali sobie z górki, ale potem, gdy już pokonają 41 kilometrów, gdy już będą wracać, zmierzać w kierunku mety, będzie pod górkę, będzie ciężko, będą się pocili i będzie naprawdę płacz i być może zgrzytanie zębów. Proszę Państwa, pozdrawiamy maratończyków, którzy mijają linię startu mety.
Dopingujemy, to już ostatnia grupa chyba. Pozdrawiamy bardzo ciepło. Panowie, brawa dla was. Dzięki za to, że z nami jesteście w Osiecznicy.
Rób brawo, brawo.
Brawa. Żółto-czarna osa z numerem 173, pozdrawiamy.
Tędy idziemy? A gdzie idziemy?
I